Witajcie na kanale Oczkiem Marleny. Zapraszam do oglądania filmów, subskrypcji, komentowania oraz lajkowania. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam przedstawić wszystkie rodzaje szydełek, które posiadam, które są dostępne na rynku. Aczkolwiek nie są to wszystkie szydełka, które ja mam, ale to są te podstawowe, które możemy znaleźć. Chciałabym Wam krótko powiedzieć, co do czego służy oraz też napomnieć poniekąd coś o rodzaju włóczek, kordonków do danych rzeczy, co powinno być. Zaczynamy od lewej strony. Po naszej lewej stronie mamy szydełka metalowe. Są to szydełka przeznaczone do tworzenia z cienkiej nitki, tak zwanego kordonka. Wykonujemy serwetki, bieżniki, a wszelkiego rodzaju firanki, wszystko to, co można stworzyć z kordonka, bombeczki, aniołeczki. Na pewno w późniejszych filmach instruktażowych będziemy to wykonywać, będziemy się uczyć tego. Więc tak, te szydełka oczywiście możemy kupić pojedynczo, jak i w komplecie. W komplecie oczywiście wychodzi to taniej. Są to najzwyklejsze szydełka, które można gdzieś kupić w pakiecie w sklepie chińskim, AliExpress, Allegro. Koszt całego takiego kompletu jest, nie wiem, w granicach 20 paru złotych. Tak jak widzicie, ja sobie sama dorobiłam w niektórych dodatkowe rączki. Ze względu na to, że jeżeli robię jakieś większe projekty typu serwety, firanki, no to trzymanie takiego szydełka w ręku jest dość uciążliwe przy dłuższym szydełkowaniu, ponieważ gdzieś tam się nam wbija w rękę, jest niewygodne, więc tutaj sobie zrobiłam takie klejem na gorąco, oblepiłam w całości i uwierzcie mi, że naprawdę o wiele lepiej się trzyma to szydełko i fajnie się nim pracuje. Przejdźmy dalej. Mamy tutaj szydełko metalowe. Jest to moje pierwsze szydełko metalowe, które kupiłam sobie robiąc chusty. Aczkolwiek długo na nim nie popracowałam, ze względu na to oczywiście, że nie jest wygodne, nie jest profilowane, jest po dłuższym czasie też jest ciężko, tak samo jak tymi zwykłymi, tak samo i tym robić. Dalej mamy aluminiowe, to są najprostsze szydełka, najzwyklejsze, najczęściej dostępne w pasmanteriach, najczęściej sprzedawane, też trochę zauważyłam, że wciskane przez panie ekspedientki w pasmanteriach, może nie wszędzie, ale w większości. Ze względu na to, że są bardzo tanie, jedno szydełko jest w granicy takie zwykłe do szydełkowania, akurat tutaj mam 2 mm, w granicach od 5 zł do grubego szydełka, które jest przeznaczone do szydełkowania do sznurka bawełnianego, w granicach do 12-15 zł. Jest to zwykłe szydełko aluminiowe, bez żadnej rączki dodatkowej, także też po dłuższym użytkowaniu po prostu nie nadaje się, tak? Dalej mamy najzwyklejsze szydełka bambusowe. Koszt takiego jednego szydełka jest w granicy do 10 zł maksymalnie. Powiem szczerze, że te grubsze, tak jak widzicie, bo są też cienkie te szydełka, akurat te najmniejsze mam 8 mm. Te najgrubsze szydełka kupiłam sobie do wypróbowania do grubej włóczki. I powiem Wam szczerze, że na tyle, co nasłuchałam się samych opinii na ich temat, że są niefajne, jednak ja uważam, że za tą cenę te szydełka do typowo grubych włóczek, do fajnych poduszek, poszewek na poduszki do zrobienia, dość fajnie się nimi pracuje, nie są złe. Oczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, jak są wykonane, bo niektórzy skarżą się na to, że gdzieś zaczepiają robótkami, nitka przez to gdzieś tam brzydko wychodzi. Także zwróćcie uwagę na wykonanie. Tak jak widzicie, fajnie jest wyprofilowana ta główka tutaj na samej górze oraz dzióbek jest dość dobrze zrobiony, wykonany, więc może faktycznie trzeba na to najbardziej zwrócić uwagę. To szydełko to akurat jest 12 mm, więc to jest typowe szydełko do sznurka bawełnianego, aczkolwiek do sznurka bawełnianego wolę inne. Tu mamy już zwykłe szydełka plastikowe, kupione gdzieś tam po części w Lidlu, po części chciałam też wypróbować właśnie te szydełka, akurat były kupione w Tedim w zestawie. Chciałam wypróbować, zobaczyć, jak się nimi robi. Te wszystkie cienkie szydełka, które są w zestawie, oczywiście połamały się, gdzieś tam popękały, więc zostały tylko te grube. Ciężko się nimi robi ze względu na to, że są za lekkie, więc Do sznurka bawełnianego nie polecam, ale do grubej włóczki mogą się nadać. Przejdźmy do szydełek, które ja używam, jeżeli chodzi o z grubych szydełek oczywiście, jeżeli chodzi o sznurek bawełniany. Są to szydełka z gumową taką rączką. Fajnie się trzyma. Wszystkie szydełka, które mają gumowe zakończenie, a po prostu dobrze trzymają się w ręku i też nie ocierają nam, w zależności od tego oczywiście jak trzymamy te szydełko, bo jest kilka sposobów trzymania, nie ocierają nam ręki, więc fajne są te szydełka, polecam jak najbardziej. Koszt tych szydełek, akurat te wszystkie były pojedynczo kupowane na stronach Kokonki. Tak, te trzy akurat były pojedynczo kupione na tej stronie. Podlinkuję Wam pod spodem. Resztę to są resztę, czyli ta część, zaraz przesuniemy, zobaczymy. Ta część szydełek były kupione w zestawach. To są, ta część jest z zestawu z Biedronki kupiona. Jak na pierwszy zestaw, chociaż powiem Wam szczerze, że niekoniecznie polecam. Nie wiem, jak to teraz wygląda. Ja kupiłam z ciekawości, bo każdy polecał gdzieś na stronach, żeby je kupić, bo są dość fajne. Moim zdaniem są bardzo toporne. Włóczka skrzypi, włóczka się zaciąga w niektórych szydełkach, są źle wyprofilowane. Nie chodzi mi o rączkę, tylko chodzi mi bardziej o te dzióbki. Gdzieś się zahaczają, niekoniecznie, może w danej partii wyjdą, są ok, ale w tej partii, co kupiłam, niekoniecznie część szydełek po prostu wyrzuciłam. Część szydełek cienkich, które tutaj posiadam z tej strony, są kupione w zestawie ze strony Kordonki Nowosolskie. Te szydełka kupiłam, tam są dwa rodzaje szydełek, są właśnie cienkie do kordonków, typowe, a druga część można kupić właśnie grubsze do włóczek. Jeszcze nie kupiłam tego zestawu do włóczek, ale zamierzam, ze względu na to, że właśnie te szydełka są bardzo fajne, są miękkie, nic się nie dzieje, mają pozłacaną końcówkę, ale ten profil na tych końcówkach jest fajny i się nic nie zaciąga. Bardzo polecam te szydełka i są niedrogie, w koszt koło 20 chyba 4 zł za całość, więc naprawdę się opłaca. Te dwie szydełka też kupiłam z polecenia, to są zwykłe niby aluminiowe z rączką pony, jak dobrze pamiętam. Te szydełka Niby trochę bardziej profilowane, aczkolwiek niekoniecznie. Musicie po prostu kupić, popróbować, posprawdzać. Podejrzewam, że będziecie też mieć tak jak ja, że z czystej ciekawości chcecie zobaczyć, co jest fajne, co nie. Kupujcie po sztuce, nie kupujcie po zestawach, chyba że gdzieś tam oglądacie te nasze filmiki, które staramy się Wam pokazać, polecać coś. I jeżeli zdarzy się, że jest polecany dany produkt, tak jak właśnie szydełka te z kordonków nowosolskich, bądź szydełka te miękkie z kokonków, są polecane, warto je po prostu kupić i nie szukać niczego poza tym. I jeszcze takie mam szydełka z Lidla. Zaraz Wam pokażę, jeszcze gdzieś mam nie zaczęte, jak to wygląda. To są takie szydełka w Lidlu, są bardzo często i gęsto. No i powiem tak, jak widzicie, gdzieś po promocji gdzieś tam kupiłam, zdążyłam kupić jeszcze. Dlatego też kupiłam w sumie. A powiem o tych szydełkach tyle, że jedyne co, fajnie wyprofilowane dzióbki, fajnie się przebijać można. Oczywiście te najmniejsze szydełka fajne, aczkolwiek rączka plastikowa powoduje to, że ręka przy robieniu po prostu ślizga się po całej rączce, więc fajnie jakby było profilowane. Oczywiście mamy jeszcze takiego typu szydełka, które kosztują za zestaw ponad 100 zł, nawet i do 400 zł, tak zwane Mercedesy szydełkowe. Jeżeli kogoś na to stać, jak najbardziej polecam. To są naprawdę bardzo dobrej jakości szydełka. Są to szydełka profilowane, nie tylko tak jak wylane gumą, tak jak mamy w przypadku tego szydełka, które ja Wam polecałam, ale są naprawdę bardzo dobrze profilowane, są dobrze wykonane, nic się nie będzie działo. Tam jest dodatkowa saszetka, piórnik, którym możecie przewozić te szydełka ze sobą. Jeżeli chcecie, też Wam mogę podlinkować te szydełka, gdzie można je kupić, na jakiej stronie. Tam jest chyba bodajże 3 rodzaje tych szydełek. Można też je kupić pojedynczo, tam koszt tego szydełka jest w granicy za jedną sztukę 30 paru złotych. Ale tak jak mówię, to już w zależności jak ta Wasza pasja będzie wyglądała, na co możecie sobie pozwolić, na co nie.
Osobiście i ostatecznie polecam szydełka z miękką gumową rączką, o delikatnym profilu, tak żebyście sobie złapały, zobaczyły, czy fajnie Wam się trzyma to, czy nie. Nie polecam nic śliskiego, nic metalowego, nic plastikowego. Najbardziej szydełka z gumową rączką. Na ten filmik to wszystko. A w następnym filmiku, w następnym wejściu pokażę Wam, porozmawiamy wszystko na temat włóczki i jakie rodzaje włóczki mamy, jak wybierać włóczki, czym się kierować. Także na dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejne wejście.